Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017 na moim kanale Powrót do przeszłości. Odcinek chyba ósmy, siódmy, nie wiem, już sam się pogubiłem. Także no, dobra, zaczynamy od tego, że bierzemy Valtrę i jedziemy nią na sklep. No i dzisiaj, jak wiecie, owce wjeżdżają na rejony, także bez zbędnego pitolenia jedziemy na sklep Walterką naszą. No i na pewno jeszcze parę dzisiaj rzeczy będziemy musieli przewozić na ten sklep. Przewozić z tego sklepu. Też nie wiem, ile tych owiec będziemy kupywać. Wydaje mi się, że koło 50 przynajmniej by trzeba było wziąć. Plus minus. Ale też trzeba dla nich zrobić jedzonko, nie jedzonko. I te sprawy, ale tym jedzonkiem pewnie się zajmę poza odcinkiem. Żeby wam też nie zanudzać was z tymi owcami na raz. Wiadomo, wszystko też będziemy sobie dawkować. Kiedy indziej wam to po prostu pokażę. Także no, ja też od razu po wyłączeniu tamtego nagrywania zaczynam ten odcinek. Tylko sobie od razu tam tepłem nasz kombajn case'a, który będziemy sprzedawać. Oczywiście i dzisiaj też tego Maseja kupimy, ten kombajn. Także no, aktywie dom z Gites. Zobaczymy, czy nie kupimy też dzisiaj ciągnika. Wszystko się też okaże, jak to nam wyjdzie, bo musimy parę rzeczy kupić. Także no. Samozbierającą musimy kupić, kosiarkę chyba na przód kupimy, żeby jakby to nam w miarę szło do owiec. Nie wiem też, gdzie będę na razie to magazynował. Na pewno New Holland idzie tam do owiec, tak jak było mówione. I myślę, jo, jeszcze trzeba będzie do niego drugi chwytak dokupić. Także teraz trochę będzie kupywania w sklepie. Więc no. Dobra, pod zakaz wjedziemy. Pod zakaz? Zakaz tam było, mi się wydaje, nie spojrzałem. Zawsze mi się wydawało, że tam jest pod zakaz. Dobra. Bez zbędnego pitolenia. Bierzemy do case'a, podziamy. Można było go umyć, wiem. Case'ik trochę tutaj się napracował u nas na farmie. Parę sezonów było zrobionych, także... Ej, cześć, no. Jedziemy dalej. Już dobra, myk. Gasimy. Sprzedamy. Sprzedaj i dobra. Mamy 32 tysiące dodatkowe. I teraz tak, zaczniemy od nie tego. Wejdziemy do zwierzęta. Kupimy beczkę, bo beczka musi być i tak, i tak. Kupimy joskinkę. No wiadomo, można było jej nie kupić, ale ją kupimy. I z tego nic nam na razie się tutaj jeszcze już nie przyda. Teraz tak, samozbierającą. I czy kupujemy małą, czy od razu Bergmankę? Bo tutaj też Mało, bo mi się wydaje, tamta Bergmanka nam się na razie i tak nie przyda. Plus do tego teraz tak, kosiarki. I ja bym wziął Leli na przód kosiarkę. Będzie mi się wydaje spoko. Dobra, i kosiarki, cyk. Czekajcie, jeszcze musimy wziąć. Gdzie są te? Teraz gdzie my mamy... A, w technologii Bell. Od razu to sobie też tą przyczepkę kupimy. Tak, kombajn. Kombajn, no to wiadomo. Activia wlatuje. Massey Ferguson. Wraz ze żniwiarką. Tą, tak, to jest tak, to jest ta. I w końcu normalny wózek kupię, bo zawsze ten większy kupowałem. I to jest ten. Kolor chyba taki weźmiemy może. I czarne obramowanie. Dobra, niepotrzebnie też tam. Dobra, coś mi tu przyszło. I teraz chyba wszystko na ten moment mi się wydaje. Aczkolwiek tak, jeszcze możemy kupić ciągnik. I wydaje mi się, że będzie to jak najlepszym porządku, żeby kupić albo Fendta, albo... A Fendta możemy zrobić na... Tak, więc Fendt by się też nam przydał. Dobra, kupimy Fendta. I wtedy... Czekajcie. Musimy przemyśleć też tą sprawę. Czy do niego konsolę? Będzie miał 240 koni. Nie, do niego konsoli nie damy. Damy... Albo w ogóle kupimy... Kupimy, po ile są ten Manitu jakąś czy coś. Tą kupimy JCB. O. I będzie mi się wydaje spoko. Choć na razie nam i tak się tur nie przyda, więc... Dobra. Kupimy Fendta. Największą mocą. I będzie gites na razie. Nam to na razie wszystko starczy. Dobra, Fendzio na razie też nie jest dotykany. Jedziemy Valtrą. Valtrą jedziemy po owce. Zrobimy sobie jeden transporcik owiec. Dzisiaj też odcinek pewnie jakiś dłuższy będzie, czy coś tego typu.
Dobra, jedziemy po owce. Oczywiście tu tempomacik trzeba zarzucić. 606 tysięcy. I te 606 tysięcy ja bym wyrzucił na pewno w pola, po prostu zainwestował. Pole numer 11 trzeba sprawdzić, co tam jest, bo to jest też blisko owiec i to też mi się wydaje będzie bardzo spoko. I co tu jeszcze? Więcej zbytnio rzeczy też na razie nie możemy kupić, bo po co? Też ten ciągnik, jeżeli by nas nie było stać, no to ten ciągnik też by nam się do końca nie przydał, ale go weźmiemy, żeby tutaj już mieć do przodu z tymi maszynami. Bo na pewno ten jeden siewnik tu będzie obrabiał najwyżej, może się drugi dokupi, więc zobaczymy. Też owce, nie owce. Też pewnie niedługo w świnie gdzieś pójdziemy, no nie wiem, który to jest odcinek, czekajcie. 6, 7, 8, 9, to jest 10. odcinek, tak? Dobrze mi się wydaje, bo czekajcie. Ja to też do przodu nagrywam. 6, 7, 8 był w tamtym tygodniu, 9 był... Tak, to jest 10. odcinek, więc do 10. odcinka się z owcami wyrobiliśmy. Także myślę, że też spoko. Spoko deal. Że no pewnie po tym odcinku trochę też poza odcinkami będę robił. Zobaczymy, co też tam zrobimy innego. Nie wiem, chyba jeden transport na razie zrobię. Żeby też tak, o, bo też to trzeba wszystko zwieźć na farmę, znowu poustawiać. Jeszcze drugie widły trzeba do New Hollanda dokupić. Na pewno. Zobaczymy, czy będę jakiś ciągnik z turem. No ten New Holland na razie, wiadomo, on będzie na owcach, a na farmę nam też się nie przyda na razie ciągnik z turem. Bez potrzeby, niepotrzebnie on tam jest w ogóle, był na farmie. Więc na spokojnie zawsze można do Valtry założyć coś. Mi się Valtra podoba bez tura, tak samo jak i Fendt. Także no. Myślę, że jak najbardziej spoko. Też widzicie, że w miarę się rozwijamy na tym poziomie łatwym. I mi się wydaje, że to spoko, nic nie stoi w miejscu. Idziemy do przodu. Także no. Zobaczymy. Dobra, już dojeżdżamy oczywiście do tego. Tu jest też trochę do przejechania w ogóle. Z tym, więc wiadomo, można by było kupić JCB. To by było spoko, dobra. Owca i kup owiec. 10 może na jedną wejść ten. 10 to jest 40 tysięcy za 10 owiec. O kurde. Kupimy ich 30. Ja bym ich kupił 30. Wtedy wyjdzie nam 120 tysięcy i będzie mi się wydaje jak najbardziej spoko z tym wszystkim.
No i będzie gites. Też trawę dla owiec będę tutaj koło farmy, jak mam, czekajcie, jak mam koło pola numer 15, tam za wiatą w sumie. Też tam pewnie mi się wydaje, że wykoszę. No jak nie, to będę przy drogach coś tam. Nie potrzeba nam na pewno łąki żadnej. Czekajcie, teraz tutaj zjedziemy i myśmy wyjechali koło przy Denton Bakery. Dobra, w miarę ogarnięta trasa. Tam pojechali. Tu 3 transporty trzeba będzie zrobić z tymi owieczkami. Także no, 10. odcinek, seria się rozpędza. Też w planach mam tak, jak doszliście do tego momentu, to mam w planach zrobić maraton. Dzisiaj przez 7 dni 7 odcinków. O panie. Więc trochę też będzie więcej tych odcineczków. Nie wiem kiedy, ale też mam w planach taki maratonik zrobić. Tych odcinków. Dobra. Mapy nie pamiętam i to jest w tym jest problem, że w pewnym momencie mi się zapomniało całkiem mapy. Także no pewnie gdzieś w najbliższych odcinkach też misję będziemy robić. A mi się tu kurna język tak rozplątał. Dobra, tutaj zjedziemy. Nie lecimy tam prosto, tylko pojedziemy. Ten zjazd ominiemy, bo tutaj jest tak i tu wylecimy. Tu będzie na wprost, mi się wydaje, tego wyjazdu. Tak, tu będzie najszybsza droga. Ole, obróciło, łowce chyba się już pożygały tam. Dobra. No też tutaj coś pewnie chyba rośnie. Nie, nie rośnie, więc tutaj pewnie sobie misję zrobię. Poza odcinkiem, także jest dużo roboty. Także dobra. I tutaj te owieczki wyrzucamy. Wyładuj, potwierdź. I dobra. Bez zbędnego pitolenia. Teraz bierzemy fędzika. Pierwsza jazda fędzikiem i od razu on też podepnie Leli.
I samozbierającą. Tak, to jest wiadomo, zestaw na wyrost. I to taki duży. Ale dobra. Czy mi przerysuje? Nie przerysuje mojej samozbierającej. I jedziemy do nas przy farmie, pokosimy trochę. Chwilę pokosimy, jeszcze szybko po wodę pewnie pick-upem podlecimy. Tylko wodę się nabierało. Skąd się wodę nabierało? Za darmo. Dobra, ja wodę sobie ogarnę poza odcinkiem, gdzie się za darmo nabiera. Tylko my to dzisiaj skosimy, nakarmimy coś tam ich. Też przy owcach dużo nie trzeba robić, więc też jest to jakiś tam plus tego wszystkiego. Też, no. No dobra. I tutaj musimy ino w prawo skręcić. Dobra. Tutaj też widzicie, rzepak już stoi, już czeka na skoszenie. Spokojnie, kombajn jakby dzisiaj kupiony, więc nie poza odcinkiem też tu będzie kombajn latał, już kosił. Nie będziemy czekać specjalnie na odcinek, żeby go też pokazywać. Jak on kosi. Kosi normalnie, tak to powiem. Mnie coś tu chodzi, tak jakaś żyłka czy coś. Dobra. Ajajaj, myślałem, że to trochę lepiej będzie, no ale dobra. Też mamy tutaj do koszenia, więc zobaczymy, na ile nam też tej trawy starczy. Też mi się wydaje, bardzo spoko będzie. Jakieś zgrabiarki ani nic nie potrzebujemy. Tu kosi całym parą? 20%. Dobra. Sobie tutaj tak pozbieramy.
566 tysięcy. Co my z taką kasą zrobimy, to ja nie wiem. Dobra. Myślę, że coś zainwestujemy. Równo tu jest. Tak nierówno. Dobra. No jak w ten rzepak. No, ile my mamy pól? Czekajcie. 4 mamy w rzepak. I jeszcze jedno to 24 pole mamy słonecznik, także one też nam tutaj... Nie wiem, czy będę wypożyczał, czy jak to zrobimy. No coś na pewno będę myślał nad tym. No może od razu się też header kupi do kukurydzy, żeby już był. Czy w sumie przystawkę, a nie header. Panie Piotrze. I na przystawkę to nie header. Także no. Myślę, że będzie jak najbardziej spoko z tym wszystkim. Dobra. Ale kurna, to kosiarka tak chodzi. Ale pewnie niedługo kupimy na tył. Także dobra. Ja bez zbędnego pitolenia mamy coś tutaj. Zobaczymy, na ile nam tutaj starczy. No teraz mamy 1/3 jakby tego wszystkiego, co tam będzie. Wszystkich owiec, także no one też pewnie za dużo nie wezmą i tak. Także no, dobra. Przejeżdżamy na drugą stronę. I dobra, zobaczymy. To pole też się będę na pewno na nie czaił, żeby coś tutaj zrobić. Kiedyś miałem tutaj wiatę z tutaj chyba. Jest właśnie po prawej stronie. Na ten, bo tutaj wiaty nie można postawić. A no wiadomo, że trzeba by było im jakoś gdzieś jedzenie trzymać. Dobra. Syk. Sypiemy pod i. O, jak widzicie, one za dużo tego też nie biorą. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.